Siemano, szkoła to zło, lecimy.
Zapewne z wielu z was powie: no, chciałbym wrócić do szkoły. A moja reakcja jest prosta. Czy was powaliło? Wstajesz rano, skoro świt, idziesz czy deszcz, czy śnieg, czy mróz, czy ślizgawica, czy zalane ulice, czy żar lejący się z nieba, do pieprzonego więzienia intelektualnego. Nieraz na zerówki, czyli godzina siódma dziesięć, ledwo żyjesz, nieraz nie było czasu na śniadanie, o herbacie nawet nie wspomnę.
Tak, to słucham i słucham, oglądam, kurde, jakby to była pasta tego, yy, pasta lektora czy Mark Aurelian, kurde, już wszyscy nagrali pastę o tym.
Jak szkoła jest daleko, to tłuczesz się pieprzonymi autobusami do niej godzinę lub półtorej. Wśród powalonych moherów, które niby takie stare, niby niedołężne, ale nawalają jak Ruscy na Berlin, jeśli chodzi o wchodzenie, wychodzenie z busa lub lecenie na puste krzesło.
No w sumie, yy, ja, ja na to jakoś uwagi nie zwracam, ale mogłem w sumie się z tym zgodzić, że zawsze tam szukają jakiegoś pustego miejsca. To tylko skąd zana jest tyle, kurde, tych babci? One mają, one kurde mogą robić o tej godzinie na emeryturach, no.
Dodatkowo oczywiście te same parszywe ryje sapią.
Hurdur, skąd tu tyle gówna żeri? Nie ma jak toreb połoszyć. Wszędzie te plecoki.
Mimo że codziennie z uśmiechem numer pięć ustępujesz miejsca. Well, no shit, Sherlock. Na linii przejeżdżającej koło trzech szkół są uczniowie. No kurde, naprawdę, skąd tam się wzięli, to nie wiem. Wleczesz się do szkoły, dostajesz ochrzan od woźnej, bo przecież wszedłeś w mokrych butach.
Precz mi stąd, ty gamoniu jeden!
A ona sprzątała
Kurde, chodzę w mok mokrych butach. Jeszcze w tych niektórych szkołach, pewnie tylko po podstawówkach, zmienianie tych butów, kurde. Te co, przesz te, co przeszedłeś, zmieniasz na te, których będziesz chodzić po szkole. Ja rozumiem, że, że czystości ogólnie, ale no serio, y, ubierać się na parę godzin w szkole. No i tak tego dużo osób pewnie nie przestrzegało, chociaż w mojej szkole to akurat było ba bardzo przestrzegane.
już raz, nie zamierza przez najbliższe
Ale przestrzegane to było w sumie tylko w klasach chyba jakoś jeden trzy, a potem już to było olewane, yy, chociaż też do końca już tego tak nie pamiętam.
pięć godzin, mimo że jej płacą, aby robiła to za każdym pieprzonym razem, jak będzie brudno. Jak jej wspomnisz o tym,
Hurdur na cały świat i wypad do dyrektorki.
gdzie grube babsko z obdrapanym lakierem na paluchach zacznie pieprzyć o szacunku do innych, jednocześnie układając pasjansa na ekranie kompa, który był jednym z pierwszych ze stajni Optimusa.
No z takimi ocenami to ty najwyżej też gdzieś podłogi będziesz sprzątać.
Kończy wywód. No po chuju szacunek iks de. Zostawiasz w
<laughs> No i w sumie prawda, yy, gdzie tam kurde szacunek jak do osób, które sprzątają, które sprzątają zazwyczaj nie ma chyba w ogóle szacunku.
szatni kurtkę, wcześniej obrabiając ją ze wszystkich możliwych rzeczy, bo przecież kartka, rzeczy zostawione na własną odpowiedzialność, zwalnia szkołę z jakiejkolwiek akcji względem tego, że zajebano ci bilet miesięczny, dychę, czapkę, a innym nieraz telefon i iPady. Nie chcesz? Pozdro kurwa sześćset. Jebany nauczyciel kurwa śmieć zacznie piłować ryło w klasie.
Kurtkę do szatni albo jedynkę ci dam.
Ale odpowiedzialności nie weźmie.
No i to jest kurde zawsze najgorsze. Wszyscy do szatni, do szatni, do szatni, ale odpowiedź odpowiedzialności nie weźmie kurde nikt. W sumie nawet nie pamiętam, czy ja w podstawówce, czy ja w podstawówce miałem kamery w szatni. Ciekawe.
Idziesz wreszcie do swojej grupy, zamieniasz parę słów z równie zaspanymi. Każda klasa dzieli się tak samo. Grupka normików, grupka animu, grupka tak zwanych złotych dzieci, grupka szlachty, bogatej bananowej młodzieży. Nie wiem, jak się dziś na to mówi. No i grupka spierdolin. Wszystkie nienawidzą szlachty, a pomiędzy nimi
Szlachty, czyli jeśli dobrze to, to, to przed chwilą zrozumiałem, yy, grupy, która wywodzi się z bogatych domów. Okej. I tak też kurde, przez to, że już tyle razy, chyba z dwa czy trzy razy oglądałem tego typu, typu pastę, ja się zastanawiam, czy beczka tej pasty po prostu nie wrzuciła jeszcze raz. Po prostu mi się to tak już gorzej komentuje, bo to nie jest po prostu moja pierwsza reakcja też.
panuje chłodna neutralność. Zgrana klasa, <laughs> tak jak na polskiej scenie politycznej. Tylko jak sytuacja jest naprawdę chujowa lub naprawdę potrzebna do wspólnego profitu. Myślisz nad tym, siadając do ławki. Tymczasem do klasy wbija popierdalający sobie piętnaście minut samochodzikiem z klimą i ogrzewaniem, z kawusią cieplutką i dziennikiem w łapie nauczyciel i niszczy ci dzień, tłucząc do głowy niepotrzebne nikomu pierdy, wyżywając się ze swoim jebanym kompleksem
No, dokładnie. Zawsze się wyżywają, kurde, jak on to po... Jak to by teraz Beczka powiedziała? Jakoś chyba niszczą cię. I tak, to co mnie zawsze wkurzało. Nauczyciel sobie może mieć na ławce i pić cokolwiek kiedy chce, ale kurde, jak jest taki nauczyciel, który sam, sam sobie pije, trzyma coś na ławce, kurde, nawet sobie zje w trakcie lekcji, ale broń Boże, nie uczeń tego samego nie robi, bo zaraz będzie opieprzony. No okej, tu jest kurde sprawiedliwość i logika, ja się pytam.
niższości na uczniach, ponieważ jego kolega złapał Pana Boga za nogi i robi w zawodzie, a jemu zostało siedzenie na dupie i uczenie dzieciaków. Przez co jest obrażony na całe życie, mimo jebanych dodatków do pensji i statusu urzędnika. I te pierdolone teksty, które nie zmieniają się latami.
Nie umiesz? Spokojnie, Kowalski. Ktoś zamiatać ulicę musi. Co się tak śmiejesz? Powiedz klasie, pośmiejemy się razem. Wyciągamy karteczki. Będzie karna kartkóweczka. Zrobię wam wejściówki, bo są na studiach.
Największe kurwa kłamstwo, jakie słyszałem. I uwaga, creme de la creme.
Hurdur, jesteś zdolny, ale leniwy.
Kurwa mać, zdolny, ale leniwy. Powiedziane i do totalnego jełopa, który naprawdę jest jełopem, Sebiksem, który po liceum pójdzie kraść
Ja serio, cały czas, ja mam kurde cały czas flashbacki. I chyba to oglądałem też u Mark Aurelio na, na ich kanale, to kurde. No bo naprawdę, mnie tutaj nic kompletnie nie zaskakuje. Wszystko co tu jest powiedziane, to ja słyszałem.
węgiel z ojcem na linię P K P Cargo i do popierdolonego złotego dzieciaka, które wkuwa jebane encyklopedię na pamięć, ale nie był obudzony na tyle, aby napisać poprawnie jebanej siódmej rano wejściówkę i do gościa, który naprawdę wie, że to wszystko to chuj, nieprzydatny gówno, które marnuje mu miejsce na partycji. Mózg, dysk
No kurde, dosłownie. Cała chyba gama niepotrzebnych informacji, jeśli, się, jeśli tak to można nazwać gamą.
C, system trzydzieści dwa i do prawdziwego lenia, który ma wyjebane i tak na co mówisz, stary śmieciu. Mało tego, jeszcze te wszystkie jebane szkolne dramy, gdzie masz problemy egzystencjalne, ale jedyne co ci może zrobić pedagog to test na osobowość X D i wziąć cię do katachetki, która będzie powtarzać ci.
Pane Bogę cię kocha.
Gdzie jedna lubi drugą, ale nienawidzi trzeciej, ale wszystkie gadają z tobą i
Pan Boga cię kocha, no po prostu.
Każdy tak kurde gada, ale jakby chyba dokładnie nie chcą powiedzieć ci jak i co masz robić, aby się do niego przybliżyć. Zawsze mówią módl się, módl się, kurde, on codziennie od, tam, o, tam odmawiaj te zdrowaśki, inne tego, tego typu rzeczy, ale kurde, po co to gadać, skoro i tak dziewięćdziesiąt chyba procent młodzieży robi swoje i się do tego nawet nie dostosowuje.
Próbują cię wplątać w to tornado shitstormu, gdzie Sebik zdręczy nowego ucznia, gdzie ziomek niby za D H D maca cycki lożką i nauczyciele mają wyjebongo, bo papiery. A gdy wreszcie inba się rozkręca, to pokazuje jedynie, że uczniowie są mądrzejsi od ludzi ustawą postawionych od nich wyżej i rodziców oraz wszelkie inne. Człowiek zapierdala osiem godzin dziennie za darmo, plus jeszcze czas na wyjazd i powrót. Przyjeżdża do domu, żre obiad, kolację i resztę dnia spędza na pokurwionym wkuwaniu totalnie niepotrzebnego gówna, plus pierdylione zadań od nauczycieli z kompleksem, niedocenionych
No dosłownie, kurde. Wszystko tylko po to, żeby jeszcze bardziej nam dowalić, żeby jeszcze bardziej nam zająć czas i żebyśmy jeszcze więcej wkuwali rzeczy, które nam są kompletnie niepotrzebne. Po jaki ch-
naukowców.
To wprawdzie nie jest na maturę, ale całki są fajne. Zobaczcie. No, to będzie na następnej kartkówce.
Powiedziane do jebanego humana. Praca domowa plus nauka cztery H. Jak nic. Łącznie dwanaście godzin dziennie. A życie prywatne? W chuju. Ucz się ucz, bo wiedza to do potęgi klucz iks de. Jak jesteś młody, to jesteś zbyt wielkim dzieciakiem, by to zrozumieć. Jak jesteś starszy, to nie masz czasu, by to zrozumieć. Dopiero po maturach w kwietniu dochodzi do ciebie. Wychujali cię. Nie ma to znaczenia, jak dobre oceny będziesz miał. Jesteś nikim przed szkołą. Po szkole jesteś starszym nikim. Po studiach masz szansę być kimś, ale dziewięćdziesiąt procent ludzi nadal jest nikim. A to to lotek spierdolenia trwa i wiele osób wygrywa. Szkoła nie nauczyła mnie nic pożytecznego. Zmarnowała jedynie mój cenny czas i wrzuciła na mą drogę życia albo totalnych dzieciuchów, albo totalne kanalie, albo inne pokurwione osoby. Zniechęciła do lektur, które bez wkuwania rozdział po rozdziale, w co był ubrany bohater, albo jakie cechy miała postać występująca trzecioplanowo w jednym rozdziale, okazały się zajebiste. No chyba że
No dosłownie, kurde, wszystko co teraz tutaj Beczka opisuje, to jest tak bardzo potrzebne, że normalnie gdyby tak było, ja bym już leciał, kurde, w kosmos albo nawet wylądował na pieprzonym księżycu, gdyby to wszystko było aż tak potrzebne. Jeszcze te durne lektury. Po co one, kurde, są? Bo ja nie mam zielonego pojęcia. dziewięćdziesiąt procent uczniów, tego co mi się wydaje, nie lubi, kurde, w ogóle, w ogóle czytać tych lektur. Po co one są? Jaki to jest, kurde, sens? To jest tylko zniechęcanie do czytania. A mówią, że znaj kulturę, kurde, Polski. No dobra, mogę ją poznać, nie wiem, trzydzieści minut na YouTubie. A szkoła to, kurde, zabiera mi ile czasu, no.
mówimy o jebanym Werteru czy nad Niemnem. Zraziła do wiedzy, która jest ciekawa i wyżarła czas na hobby, do którego tuż po niej wróciłem, witając jak starego przyjaciela. Szkoła to najgorszy okres życia człowieka, a każdy, kto twierdzi inaczej, ma chyba tendencję do bycia masochistą. Nie zapraszam do dyskusji, jeśli twierdzisz inaczej. Najlepiej zostaw łapkę i wyjdź.
No, na razie.